Marzysz o klimatycznym mieszkaniu w kamienicy dla siebie i rodziny? Przy ulicy Dworskiego w Przemyślu czeka na Was 92 metry kwadratowe pełne przestrzeni i światła. 3 pokoje, w tym przestronny salon o powierzchni 36 m², idealny do codziennego życia i spotkań z rodziną. Wysokie, na ponad 3 metry, sufity dodają wnętrzom lekkości i poczucia przestrzeni, sprawiając, że mieszkanie wydaje się jeszcze większe i bardziej komfortowe. Do mieszkania przynależy ponad 30 metrów kwadratowych piwnicy, świetnej na rowery, wózek czy pracownię. Kilka minut spacerem i jesteś na rynku, a w domu czeka spokojna, komfortowa przestrzeń, w której każdy dzień rodzinny staje się przyjemnością. Miejsce, w którym naprawdę chce się mieszkać. Cena to jedyne 575 tysięcy złotych.